W tym odcinku kolejny raz dołączę na losowe S M P, a na jeden z nich zbanowałem nawet właściciela, więc koniecznie zostawcie suba i oglądajcie do końca. No siema, witam was. Dzisiaj znów jesteśmy na losowych S M P. Jakby, no gdzie indziej, tylko losowe S M P, więc czas zacząć tą piękną zabawę i przygodę. Lecimy na losowe S M P. Te lagi tu, panie. O, mogę bić. O, kurna, gadzino jedna. Oła. <laughs> Truman! To on! Ja cię idol! Chodź tu, Truman! Kajżeś jest, chodź tu. Byku, daj sposób, jak zarobić. You scare me, lol. <laughs> S? Przestraszyłem go. Chodź tu, chodź tu. Chodź, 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 pa. jeden na jeden, jeden na jeden, pa. No nie, co ty używasz jakiś... No ciulu niemyty. No, no co robisz? No, musimy... Dobra, zaczyna mnie irytować. <laughs> Znaczy, <clears throat> to nie jest już... To nie, nie jest już śmieszne. Byku. Pa, pa, pu. Dajesz, kurna. No nie rób tak! Co ty używasz? Kurna, jakiegoś busza. Weźcie się przeżegnaj. Boga znajdź w sobie. O, pa. Dobra, S, palera. Pa, pa, pa na to. Niszczy go. Jezus. Thanks. You are good. <laughs> Ja cię. Dało mi to przyjemność. No i ja teraz jestem gotowy, żeby wyjść stąd. S. <laughs> Sklepałem ziomka. Tak możemy zacząć to. O! Co to kurna jest? Ty! A to nie ten jest? O G Network? Ja fan! Ja fan, the mister Epic! O kurtwoj. Co to kurtwa macie jest? Bozie, Bozienko. Co tu się wydarzyło? Kto to panu zrobił tak? Aż mila... What the hell? O! Pa, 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 pa! Lufę, lufę! O! Jest, jest! To jest, to jest! Chodź tu! Co robisz? Co robisz? O, nie uciekniesz! Jest! Panie, ale tu lagi macie? No nie, przecież mi ucieknie! <laughs> No nie! O Boże. Ladży lekko. Nie no, to my nie możemy tak, no. Tu byliśmy? Tu nas jeszcze nie było, ty. Dobra, wskakuję. Dynamit mam. Yo! Pa! Sru! Dobra, dobra. E! A kisz! Jedź! Ho! O nie, no! O, o, o! No, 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 no. No dalszy dystans miał jakieś bicie. Dobra, teraz wyjaśnię go, pa. To był on? Nie wiem, czy to był on. Może bicie nawet ten. Pa na niego. Chodź tu. No chodź! Dobra, dobra, dobra. Wyja- jest wyjaśniony. Super jump, co ty gadasz? Pu, fu, i pyk, i pyk. Co ty robisz? Pa, yo.
Yo! E, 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 kolego, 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 uspokój się, uspokój się, uspokój się, uspokój się. Chill, chill, chilluj. Co wy się na mnie wszyscy wzięliście? No już cholera jasna. Już mam jakąś reputację zniszczoną, czy co jest? Jezu, jak jestem <laughs> mistrzem P V P. Pa tego, tego, widzisz go? Pa. Widzisz go? On psychicznie już nie wytrzymuje. On chce już do mamy. Mówi, mamusiu, oni mi biją. A ja mu mówię, ha, beka z ciebie. I patera. Pa, pa. Pa na to. O, mam go! Mam go! Yo! Oh my god! <laughs> Let's go, let's go! Weź tam, nie udawaj, że kolegi broni. <laughs> Się przy... Ej, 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 ej! Zachowuj się. Troszkę kultury, troszkę kultury, chociaż. Co wy robicie? Zachowujcie się, godziny jedna. Mama was nie nauczyła? Czy co jest? Więcej szacunku do człowieka. Ej, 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 ej. Dobra, ale... W dwójkę? Wiecie co możecie sobie pokazywać sobie karty Pokémon nawzajem, wiecie co chodzi.
No. What is that? No.
Chłopiec sam się... <laughs> Aha. <laughs> Ej no. Dobra, to był znak, że musimy stąd iść. Ej, ale to było niekulturalne, tak mnie wysadzić. Przyjacielu, jesteś tu? Przecież tu nic nie ma, panie. W ciula mnie zrobili, ty. Nie no. trzy, dziewięć, siedem? Dobra, czekaj, czekaj. To tam, to tam. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie, tam. Dobra, dobra, idę, idę, idę. Uda się dojść tam. Ej, widzę go. Ej, mamy go. Yo, ma wioskę. Co ty gadasz? Hello! Hello! It's look good. I like this place. Mówić kurnak English? Przyjacielu, pomożesz? Bijemy. O, kamienie wydół przypadkiem. Chwila sprzedaż, to ja zginę przecież. Boże, dziękuję. Uff, o, jedzenie mi rzucił. Yo, thank you very much. To tu za miejsce? O, tu mnie chyba jeszcze nie było. <gasps> Tam mnie jeszcze nie było. Co to za miejsce? Muszę pozwiedzać każde miejsce. Wow, ale tu macie bogactwo, wam powiem. On tak nie zrozumiał, o co chodzi. Polska górą.
Polska górą! Polska górą! Polska górą!
<laughs> Czekajcie, taki musi mieć mindfuck w głowie? Ale good, good, co nie? Może tak zostać? Good? Błagam. Niech napisze Polska górą, błagam. <laughs> Zrób to dla mnie. Nie napisał Polska górą. Dobra, nie wie co traci. Polska górą. Weźmy wszystkie tabliczki, pozamieniamy na Polskę górą. Coś czuję, zaraz zostanę banicję, ale... Warto próbować. Otaguję nas tutaj. Zawsze doceniam Polskę. Polska górą. Ma wyrąbane w tu jest tym, ty, idzie to. Polska górą. Bywaj, przyjacielu. Nie wyszło. Jak zawsze. O siema, byku. Kopela. <laughs> No what? Dlaczego tak? Co ty gadasz, ty, pa jaka chałupa. Czekajcie, to jest domek z kompostowników? Pierdziele. Człowiek tutaj na kreatywny może być. Ciekawe. O, co my tu mamy? O, jedzonko. Nie, nie bij mnie, idź. Uciekamy przed nim, uciekamy. Dzida, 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 dzida. No, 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 no. No, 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 no. No. Da, daj żyć, daj żyć. O, no, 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 no. No. Jest, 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 jest. Udało się, udało się. Dobra, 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 szybko, szybko. Szybko, szybko. Nie, nie, nie. O, jest. O, wow! <laughs> Za co? Why? <laughs> Dobra, ja się tak nie bawię, to jest niemiłe. Muszę do niego tepnąć? Czekaj, napisał, że musimy naprawić spawna i powiedział, że T P to me. Dobra, kurna. Dobra, idę za... Grać nie da, chciałem powiedzieć. Ty, fajczę się. Ej, ciemno tu. Kumple, zapalcie światło. Bywaj ta. Ja w Skygena to doświadczony chłopak jestem. O, bitka jakaś. Co tam się dzieje? Co gnębisz, przyjaciół, ty? Ciulu, niemyty? Weź tam. Co jest? Wow! O, czekaj, czekaj. Musimy współpracować. No, yo! <laughs> Postanowiłem wyzwać właściciela serwera na jeden versus jeden w zamian za otrzymanie Game Mode jeden. Pa, pa, na mózg ogram, na mózg. Pa, błagam, błagam, zadziałaj to no. To musi być najlepszy sposób, jak dostać opa na losowych S M P. A porzucę mu kwiatka, pa. Ty! Ty, to działa! <laughs> Dobra, dobra. Dobra, dobra. Okej. Błagam, uwierzcie we mnie. Niszczymy go. Please, we are, we are clear. Pa, pa, błagam, jak wygramy to... O Boże, jestem geniuszem. No ale no, weather clear, no. No ej, no ja, ja tak nie mogę się bić, nie w takich warunkach. One nie sprzyjają mi. Deszcz mnie rozprasza. Ej! Oszukał! No nie no, ty, ziomek odpalony! Oho. Ziomek odpalony. Not funny. Ale to... <gasps> To co? O, yo! Dostałem opa. Give, hozot, command block, teleport. Pana to. No nie, no jak to wyłącz? O. O, y, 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 sorry. <laughs> Okej. Hozot tu był i pozdrawia. O, o nie, no, gdzie ta komenda, hozot zjeb... Zbanowałem go i zbanowałem sam siebie. Jestem wybrykiem natury. Ale udało się zbanować właściciela. Czujecie to? Zbanowałem właściciela. Jakby, what? To do mnie nie dochodzi. Ale się jaram, dobra, to było fajne. Beno, zostaw suba. A, i lajka też kliknij. Bywaj.